Ja wam powiem jeszcze jeden, jedną rzecz odnośnie realizacji marzeń. No, parę dobrych tygodni temu dostałem propozycję od mojej córki, że ona w ramach jej realizacji marzeń, czyli tańczenia na najlepszych scenach świata, zaproponowała mi wyjazd do Izraela, do Tel Awiwu, ponieważ dostała, przeszła pierwszy proces rekrutacyjny do jednego z teatrów tanecznych w Izraelu. I tak popatrzyłem na nią, myślę sobie, no to nie jest najlepsze miejsce do natańczenia z różnych powodów. Natomiast nie mogłem jej zabić chęci samorealizacji, spełnienia jej marzeń. I poprosiła mnie, żebym pojechał z nią. Pojechałem z nią, natomiast zanim wyjechaliśmy, to poprzez sieć, nazwijmy to, naszych kontaktów, kolegów i tak dalej, ustaliłem dokładnie sytuację, położenie na tą chwilę, w którym znajduje się Izrael, Tel Awiw. Czyli dokładnie wiedziałem sytuację polityczną, zagrożenia, co mam zrobić, gdyby coś się wydarzyło i dzięki temu mogłem to zrobić w sposób bezpieczny.
Stop! Jeżeli to Cię zaciekawiło, to wejdź na nasz kanał Siły Specjalne w Biznesie, żeby obejrzeć cały odcinek i odkryć swój potencjał.